Warszawa Jelonki, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta. Przekaz numer tysiąc trzysta trzydzieści dwa. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją, świętą kochaną, mamę miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo ja jestem z tobą, jestem w tobie. Jestem do tej pory, aż mnie nie wygonisz ciężkim przewinieniem, ciężkim grzechem. Nawet wtedy jednak jestem w tobie, ale twój grzech mnie rani, dotyka do żywego. Dlaczego mimo wszystko, wszystko czuję, wszystko słyszę i tak samo słyszy i czuje Ojciec Niebieski i Duch Święty? Jak już wam mówiłem, dusza każdego człowieka zbudowana jest z oderwania drobiny Bożej materii każdej osoby Bożej. Nie ma możliwości, aby Trójca Święta nie wiedziała o was wszystkiego, co się z wami dzieje, a zwłaszcza z waszą duszą. Człowiecze, wiem, co myślisz, jak myślisz, wiem o każdym, nawet najmniejszym drgnieniu twojej duszy. Wiem doskonale, co każdy z was robi i jakie ma skłonności. Wielkim cierpieniem dla mnie jest przymus skazania kogoś na wieczne potępienie. Każda dusza, która się potępiła, otrzymała od Trójcy Świętej tysiące szans i okazji, z których większość odrzucała, nie chciała realizować woli i myśli Bożej, ale jedynie swoje jej wyobrażenie. Każda osoba Boża wie wszystko o wszystkich. Nie jest możliwe oszukać Boga, bo jako Bóg wszystko wiem, znam każdą myśl, każde pragnienie waszego serca. Zanim powiesz cokolwiek Bogu, każda osoba Boża wie, co chciałeś jej powiedzieć. Trójca Święta wie o tobie o wiele więcej, niż ty sam wiesz o sobie. Po co więc mówić cokolwiek do Boga, skoro Bóg wie, co chciałeś powiedzieć, co wykonać? Gdy mówisz do Boga, obojętnie czy wyrażasz to słowami czy myślą, musisz się wysilić. Ty nie jesteś świadomy faktu, że Trójca Święta cię słyszy, widzi, zna każde, nawet najmniejsze twoje pragnienie. Boga nigdy nie oszukasz, możesz spróbować jedynie oszukać samego siebie.
Skoro Bóg wie wszystko o wszystkich, to dlaczego jednak chce słuchać waszych próśb i modlitw? Trójca Święta wie o was wszystko, lecz wy o Bogu prawie niczego nie wiecie, nie zdajecie sobie sprawy z Jego wielkości, powagi i majestatu. Trójca Święta potrzebuje waszego trudu, waszego wysiłku, waszego mówienia do Boga, waszego myślenia o Bogu, bo tylko tak możecie sobie uzmysłowić fakt osobistego kontaktu z Bogiem. Znam twój problem o wiele wcześniej niż ty zdołasz sobie go uzmysłowić. Mimo że wiem o tobie wszystko, to jednak chcę cię słuchać. Bo tak bardzo mocno cię kocham. Mógłbym ci dać bardzo wiele, człowiecze, bez twojego proszenia mnie o cokolwiek, ale ofiarowałem ci mój najcenniejszy dar, którym jest twoja wolna wola. Nie mogę ci niczego narzucać siłą, ty musisz chcieć, abym ja ci to dał, dlatego ty musisz mnie o dary i łaski prosić. Gdy mnie nie prosisz o to, co jest ci do życia i działania niezbędne, ja sam nie mogę ci dać tego siłą. Tu doskonałym jest wasz dobrowolnie uczyniony akt oddania się w niewolę miłości Trójcy Świętej, oddania swojej wolnej woli w niewolę miłości Bożej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej. Tylko w takim przypadku mogę ci coś dać bez twojej woli, zgody i wiedzy. Niemniej jednak ja chcę, abyście mówili do mnie, do Ojca Niebieskiego i do Ducha Świętego to, czego od nas chcecie, czego pragniecie. Czasem bywa, że żądacie od Boga czegoś, co wam może zaszkodzić, w tym przypadku nie dam wam tego, przez ten dar moglibyście się potępić. Zostawcie wszelkie proszenie dla was w przeczystych, świętych rękach Maryi, mojej świętej, kochanej mamy. Ona o wiele bardziej się orientuje w tym, co wam jest potrzebne, niezbędne, o wiele bardziej niż wy sami. Zdając się na Boga i na Maryję, otrzymacie optymalnie to wszystko, co wam przeznaczyłem na tę chwilę. Niestety zbyt wielu ludzi jest oddalonych od Boga, nie znają Go, nie czują potrzeby modlitwy, bardzo łatwo ulegają wszelkim podszeptom szatana. Tacy ludzie funkcjonują jedynie w świecie materii, nie zdając sobie sprawy i nie wiedząc prawie nic o świecie ducha. Od początku istnienia człowieka Lucyfer i jego upadli aniołowie są o każdego człowieka bardzo zazdrośni. Robią wszystko to, co zdołają, aby was skusić do złego, wabić swoimi pokusami, okłamują was, oszukują, nęcą, wprowadzają w błąd. Chcą one, abyście skupiali się tylko na sobie, a zwłaszcza jak nie pomagać bliźnim, nie wykonywać dobra dla innych. Uświadomcie sobie, jak bardzo sprytny jest szatan, jak bardzo potrafi być przebiegły. Nie dajcie się jemu oszukiwać w żadnej kwestii, w żadnej materii. Wiele razy byliście już pouczani, co robić, jak się bronić przed tymi duchami. Ja doskonale wiem, jacy jesteście, kto z was o czym myśli, co robi, doskonale wiem, co z czego wyniknie.
Ja pragnę waszego wysiłku, waszej modlitwy tyle, ile każdy z was może i potrafi mi ofiarować. Zechciejcie pościć i umartwiać się przynajmniej w środy i w piątki tak jak możecie, tak jak zdołacie. Dawajcie choćby drobne jałmużny, one będą orędowały za wami. Wielu z was nie może się doczekać przyszłych wydarzeń. Trwa już wasze oczyszczenie, na razie na niewielką skalę. Wielu z was snuje swoje plany, swoje marzenia, ale niewiele robi, aby one mogły się zrealizować. Ja chcę, abyście nie grzeszyli, nie zasmucali oblicza Boga, nie myślcie o złu, o tym, co zasmuca Boże oblicze. Na tyle, na ile to możliwe, wyciszcie najpierw swoje myśli, ale także i usta, niech nic nie wypowiadają, nikogo nie obrażają. Wiem o was wszystko, ale jednak chcę waszego niemałego wysiłku, waszej pracy, waszego pełnego zaangażowania w pracę nad sobą. Kocham was, a mimo to na końcu waszego ziemskiego życia będę musiał spojrzeć na was bezstronnie. Niestety zbyt wielu z was nie znajdzie w moich oczach usprawiedliwienia, oby przynajmniej załapać się na czyściec i uniknąć wiecznego potępienia. W całym waszym życiu daję wam szansę za szansą, okazję za okazją, wy jednak to bagatelizujecie, trywializujecie, czynicie nieistotnym. Wielu z was się modli, lecz gdy do was mówię, przemawiam, wymagam, nie chcecie mnie słuchać. Mówicie, że mnie kochacie, ale w żaden sposób nie spełniacie to, czego chcę i pragnę. Mówię wiele przez moje wybrane sługi, ale nie wszyscy moi słudzy chcą mnie słuchać. O wiele bardziej i chętniej słuchają podszeptów szatana, złego ducha. Jeżeli sami moi prorocy nie biorą tego, co do nich mówię, pod uwagę, to co mam powiedzieć o innych osobach? Nie każdy człowiek ma możliwość słuchania mojego głosu, ten kto nie ma, niech śledzi prawdziwe objawienia, z nich się dowie wszystkiego. Chcąc rozpoznać dobre, prawdziwe objawienia, od tych, co nie pochodzą od Boga, zawsze patrzcie na owoce, do których wypowiedziane słowo dąży, ku czemu zmierza. Złe słowo nie jest spójne, nie zazębia się z dobrym słowem, rzadko kiedy pokrywa się z prawdą, nade wszystko nie podąża za dobrem i nie wydaje dobrych owoców. Ja chcę, abyście o wiele bardziej polegali na Bogu, na Bożych natchnieniach. Zawsze bierzcie pod uwagę to, co was pobudza do dobrego, to, co nie odstrasza was od Boga. Zawsze kierujcie się tylko prawdą, nigdy nie słuchajcie jakiegokolwiek kłamstwa. Trójca Święta zawsze mówi prawdę, nigdy nie kłamie. Ja chcę, aby każdy z was trwał w prawdzie, w dobru, unikał wszelkiego kłamstwa jak ognia. Niech każdy, kto może i zdoła, odwiedza mnie obecnego w Najświętszym Sakramencie. Zechciejcie trwać w Bożej miłości, mówcie mi, że mnie kochacie, lecz zawsze czyńcie to ze szczerego serca. Chcę od was waszych hojnych prezentów, coś, co was kosztuje i nie chodzi mi o pieniądze.
Im więcej mi ofiarujesz, tym więcej otrzymasz ode mnie. Mów mi wiele o sobie, o swoich troskach, kłopotach, bolączkach, zwłaszcza o problemach. Zastanów się dobrze, co mi ofiarujesz. Ja nie chcę ochłapów, ja pragnę waszej szczerości, hojności, prawdziwej, autentycznej waszej miłości. Dzielcie się wszelkim dobrem z bliźnim, okazujcie wasze serce, zapomnijcie doznane krzywdy, urazy, zechciejcie się modlić o nawrócenie i opamiętanie waszych wrogów, waszych nieprzyjaciół, za tych, co was prześladują. Nigdy nie zacinajcie się w uporze, zawsze chętnie darujcie im ich błąd, ich przewinienie. Nie zmuszajcie mnie, abym był dla was surowym sędzią. Dobrze wykorzystujcie wasze talenty, zechciejcie pomagać sobie nawzajem. Zawsze, gdy trzeba kogoś napomnieć, czyńcie to bez zastanowienia, nie bacząc na godność kapłańską, biskupią czy kardynalską. Zawsze czyńcie to z miłością. Wskażcie błąd swego rozmówcy. Zawsze napominajcie w cztery oczy, bez świadków, tak by niepotrzebnie nie zawstydzić swego rozmówcy. Zawsze powierzajcie innych Trójcy Świętej i Maryi, mojej świętej, kochanej mamie. Tylko wtedy, jak za nich prosisz, my możemy skutecznie działać. Modląc się o czyjeś nawrócenie, oprócz modlitwy zechciej ofiarować swój dar, post, umartwienia i tym podobne. Dopiero w ten sposób będziesz o wiele szybciej wysłuchany, jak uczynisz to za pośrednictwem mojej świętej, kochanej mamy. Chcąc poznać swoje wady, swoje grzechy widziane oczami Bożymi, zechciejcie się modlić o ich poznanie do Ducha Świętego, On wam pomoże z pewnością. Zawsze możecie poprosić o wytknięcie waszych wad kogoś, kto was nie lubi, ten uczyni to z niekłamaną przyjemnością. Starajcie się sami przed sobą stanąć w prawdzie bez wybielania się, ale także bez mówienia na siebie samego jakiejkolwiek nieprawdy. Zechciejcie uczyć swoje dzieci dobrego wykonywania swoich obowiązków, nauczcie ich niesienia pomocy innym osobom. Nigdy nie uczcie swoich dzieci lenistwa, zawsze dawajcie im dobry przykład. Nauczcie dzieci pracowitości, ale i oszczędności, to może się im kiedyś bardzo przydać. Nauczcie dzieci przezwyciężania własnych ograniczeń i proszenia o pomoc inne osoby, gdy tego potrzebują. Zechciejcie uczyć dobra dzieci od ich najmłodszych lat. Zadbajcie o siebie, o swoje zdrowie, o swoją kondycję. Wszelkie lenistwo zawsze jest destrukcyjne. Zawsze pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli.
Ucząc wszelkiego dobra swoje dzieci, inwestujecie w ich przyszłość i w ich zbawienie. Ucząc ich dobra, nie zapomnijcie ich nauczyć dobrego, właściwego przyjmowania porażek i wyciągania z nich odpowiednich, daleko idących wniosków. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania, lecz trafiam na mur obojętności, nawet w moim świętym kościele. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los. Idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Kroczcie Bożymi, a nie swoimi drogami, ani autostradą złego ducha. Oddając mi swoje serce i duszę, oddajcie także swoje ciało. Nigdy nie podążajcie w dół na wieczne potępienie, ale tylko w górę, dbając nieustannie o swój rozwój duchowy. Nie oglądajcie się już na kapłanów, ale ogarnijcie ich stałą opieką modlitewną i ofiarą, aby uchronić ich od demonicznego pożaru ducha, a wypilnujcie, aby duchowy Boży ogień w was płonął i nigdy nie zagasł. Niestety, ogień sam płonąć nie będzie, do tego by płonął, niezbędne jest duchowe paliwo. Wszelka wiara zawsze rodzi się ze słuchania albo z czytania. Zechciejcie zadbać o dobrą lekturę na czele z właściwym Pismem Świętym, nigdy o nim nie zapominajcie. Zawsze jak czytacie, czyńcie to rozważając, wówczas to, co czytacie, docierać do was będzie o wiele głębiej. Starajcie się unikać zła oraz złych wiadomości, nigdy nie nakręcajcie się nimi, bo to sprzyja rozwojowi w was złego ducha oraz wszelkich demonicznych konsekwencji. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni?
Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest. Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Kto z was zechce się modlić powstałymi już od pewnego czasu modlitwami? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Cały czas czekam na was i waszą miłość, lecz czy się doczekam? Kiedy? Jezus.